W dzisiejszym odcinku.
Gorąca noc na Podlasiu. Kolejne próby przejścia przez granicę. Pogryziony radiowóz na Mazowszu. Sprawca uciekł za granicę. Omańczyk i Polka zatrzymani. 14 kg suszu w Warszawie. Skandal w Kępnie. Obcokrajowiec jechał pijany hulajnogą i stwarzał zagrożenie. Gorąca noc na Podlasiu. Kolejne próby przejścia przez granicę. Patrole Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej pracowały przez całą noc w trybie wzmocnionym, ponieważ operatorzy kamer termowizyjnych zarejestrowali kilka skupisk osób poruszających się w rejonie bariery. Dyżurny ośrodka monitoringu przekazywał współrzędne do załóg w terenie, które docierały w wytypowane miejsca samochodami terenowymi i kładami, aby przeciąć przemarsz, zanim grupy wejdą głębiej w las. Na odcinkach o podwyższonym ryzyku rozstawiono dodatkowe oświetlenie i punkty obserwacyjne, a technicy naprawiali elementy ogrodzenia, które nosiły ślady ingerencji, co pozwoliło niezwłocznie przywrócić ciągłość zabezpieczenia. Natomiast dokumentacja fotograficzna trafiła do akt sprawy jako materiał dowodowy. Funkcjonariusze prowadzili działania w ścisłej współpracy z wojskiem i policją, które zabezpieczały dojazdy i kontrolowały pojazdy mogące pełnić rolę punktów przerzutowych, a kontrola dokumentów pasażerów przebiegała w trybie przyspieszonym, aby nie blokować lokalnego ruchu i jednocześnie wyłapać osoby naruszające przepisy. W przypadku osób wymagających pomocy medycznej wezwano ratowników, którzy ocenili stan i zdecydowali o dalszym postępowaniu, a każda interwencja była prowadzona zgodnie z obowiązkiem ochrony życia i zdrowia, co jest standardem niezależnym od charakteru czynności na granicy. Czynności objęły również zabezpieczenie narzędzi pozostawionych przy barierze, takich jak cęgi i noże do cięcia drutu, a ślady butów i kierunki marszu zostały opisane na szkicach, które pomagają analitykom przewidywać następne próby i typować odcinki do patrolowania, co skraca czas reakcji i zwiększa skuteczność interwencji w rejonach o gęstym poszyciu. Dyżurny przekazywał meldunki w cyklu kilkunastominutowym i utrzymywał łączność z zespołami w terenie, a w centrum monitoringu na bieżąco zestawiano obrazy z kamer naziemnych i bezzałogowych statków powietrznych, które dostarczały ujęcia z wysokości, co ułatwiało ocenę skali zagrożenia i rozmieszczenie sił. Wobec osób podejrzewanych o organizowanie przejść i zapewnianie transportu na dalszym etapie prowadzone są czynności karne oraz administracyjne, a zabezpieczone telefony i nośniki danych trafiły do analizy, która ma wskazać kanały komunikacji i powiązania z wcześniejszymi zdarzeniami o podobnym schemacie działania. Informacje zebrane w nocy zasilą bazy danych i posłużą do planowania patroli w kolejnych dniach. Służby przypominają, iż pas przygraniczny jest obszarem o szczególnych zasadach poruszania się, a współpraca mieszkańców z formacjami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo przynosi szybkie efekty, ponieważ zgłoszenia o podejrzanym ruchu i światłach w lesie umożliwiają przekierowanie patroli i ograniczają liczbę incydentów. Z perspektywy walki z przemytem ludzi kluczowe pozostaje konsekwentne uszczelnianie odcinków i transparentna komunikacja o wynikach, która wzmacnia poczucie bezpieczeństwa w gminach leżących przy granicy, a jednocześnie daje jasny sygnał, iż próby wejścia wbrew przepisom spotykają się z natychmiastową reakcją i z pełną dokumentacją czynności. Pogryziony radiowóz na Mazowszu. Sprawca uciekł za granicę. Wieczorna interwencja mazowieckich policjantów zaczęła się od zgłoszenia o mężczyźnie, który zachowywał się agresywnie i zakłócał porządek, ponieważ świadkowie obawiali się eskalacji i poprosili o natychmiastową reakcję, a patrol po przyjeździe zabezpieczył okolice i poprosił zgromadzone osoby o odsunięcie się na bezpieczną odległość. W trakcie czynności doszło do szarpaniny i uszkodzeń elementów radiowozu, a funkcjonariusze musieli użyć środków przymusu bezpośredniego, aby przerwać napór i odseparować mężczyznę od pojazdu, który pełnił rolę mobilnego punktu dowodzenia. Natomiast technik kryminalistyki później udokumentował ślady, które pozwolą ocenić skalę zniszczeń i odtworzyć przebieg zdarzenia. Po kilku minutach sytuację opanowano i rozpoczęto sporządzanie dokumentacji, a zebrane relacje oraz nagrania z kamer miejskich trafiły do akt, które posłużą do oceny ewentualnych zarzutów zniszczenia mienia i naruszenia nietykalności funkcjonariuszy, jeśli potwierdzą to zebrane dowody, a w tym czasie sprawca oddalił się i według ustaleń mógł opuścić kraj. Policjanci wskazują, iż po zdarzeniu natychmiast przekazano informacje do służb granicznych, ponieważ przy tego typu interwencjach liczy się szybkie rozpowszechnienie komunikatu o poszukiwaniu, a analiza przejść i zapisów z kamer rejestrujących tablice rejestracyjne pozwala odtworzyć trasę ucieczki i przygotować wniosek o ujęcie osoby poza granicami Polski. Radiowóz został wyłączony z użytkowania do czasu naprawy, a Wydział Logistyczny oszacuje straty i wystąpi o odszkodowanie zgodnie z przepisami, które przewidują dochodzenie roszczeń wobec sprawcy, a w tle pozostaje pytanie o motywy zachowania i stan psychofizyczny mężczyzny, który miał wcześniej zwracać uwagę przechodniów. Dla mieszkańców najważniejsza pozostaje informacja, iż interwencja została przeprowadzona zgodnie ze standardem i nikt postronny nie odniósł obrażeń, a procedury mające ograniczyć ryzyko eskalacji zadziałały poprawnie, co potwierdza zapis z kamer i notatki służbowe. Sprawa będzie kontynuowana w śledztwie, które połączy materiał wideo, oględziny pojazdu i zeznania świadków, a w razie potwierdzenia kierunku ucieczki rozpoczną się czynności międzynarodowe z wykorzystaniem dostępnych narzędzi prawnych, co w praktyce oznacza szybkie rozesłanie informacji do służb w krajach sąsiednich. Policja apeluje o zgłaszanie się świadków i udostępnianie zapisów z wideorejestratorów, ponieważ kilka sekund nagrania potrafi uzupełnić luki w chronologii, a kompletna oś czasu jest kluczowa dla precyzyjnej oceny odpowiedzialności, która w przypadku zniszczenia mienia publicznego wymaga jednoznacznego wykazania sprawstwa. Ten incydent pokazuje, jak szybko spokojny patrol potrafi zamienić się w wymagającą sytuację i jak ważne jest wsparcie mieszkańców, którzy przekazują informacje bez zwłoki, a koordynacja z innymi służbami pozwala domknąć sprawę nawet wtedy, gdy sprawca próbuje zniknąć za granicą.
Omańczyk i Polka zatrzymani. 14 kg suszu w Warszawie. Funkcjonariusze Stołecznego Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową przeprowadzili skuteczne działania operacyjne, które zakończyły się zatrzymaniem dwóch osób podejrzanych o poważne przestępstwa narkotykowe. Wśród zatrzymanych znajduje się obywatel Omanu oraz obywatelka Polski. Policjanci, działając na podstawie wcześniej zebranych informacji operacyjnych, przeprowadzili skoordynowane przeszukania mieszkania oraz pojazdu, którymi posługiwali się podejrzani. W toku tych czynności zabezpieczono 14 kg suszu konopi zapakowanej w hermetyczne pakiety, przygotowane najprawdopodobniej z myślą o dalszej dystrybucji na terenie kraju. Do zatrzymania doszło na terenie Warszawy, gdzie podejrzani mieli działać w sposób zorganizowany. Mieszkanie, które służyło jako magazyn, znajdowało się w jednej z kamienic w dzielnicy Praga Południe. Według ustaleń śledczych to właśnie tam dochodziło do przechowywania i przygotowywania środka do dalszego obrotu. Część pakietów znajdowała się również w pojeździe osobowym marki japońskiej, należącym do kobiety. Wszystko wskazuje na to, że para działała wspólnie, wykorzystując swoje kontakty i pozycje w lokalnym środowisku. Zatrzymany mężczyzna, cudzoziemiec pochodzący z Omanu, przebywał na terenie Polski od kilku miesięcy. Jak wynika z nieoficjalnych informacji, nie posiadał on stałego zatrudnienia ani zarejestrowanej działalności gospodarczej. Tym samym pojawiają się poważne wątpliwości co do legalności jego pobytu w kraju oraz motywów przyjazdu. Wiele wskazuje na to, że jego obecność w Polsce miała związek wyłącznie z prowadzeniem działalności przestępczej, a konkretnie z obrotem środkami odurzającymi. Z kolei kobieta, z którą współpracował, to Polka w wieku około 30 lat, wcześniej niekarana. W środowisku lokalnym uchodziła za osobę spokojną. Jednak zdaniem śledczych to właśnie ona odpowiadała za logistykę i kontakty lokalne, które umożliwiały dalszą sprzedaż substancji. Policjanci nie wykluczają, że kobieta mogła zostać zwerbowana przez cudzoziemca w celu ułatwienia jego działalności na terenie naszego kraju. Zgromadzony materiał dowodowy wskazuje na to, że oboje działali w porozumieniu i z pełną świadomością celu swoich działań. Podczas przeszukania mieszkania funkcjonariusze zabezpieczyli również wagi elektroniczne, pakiety próżniowe, urządzenia do zgrzewania folii oraz notatki wskazujące na prowadzoną ewidencję sprzedaży. Całość materiału dowodowego została przekazana do analizy biegłym z zakresu chemii oraz kryminalistyki. Na podstawie zabezpieczonych śladów prokuratura postawiła zatrzymanym zarzuty posiadania znacznej ilości środków odurzających oraz ich wprowadzania do obrotu. Sąd Rejonowy w Warszawie na wniosek prokuratora zdecydował o zastosowaniu wobec podejrzanych środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztu. Mężczyzna został osadzony w jednym z warszawskich aresztów śledczych, natomiast kobieta trafiła do odrębnego zakładu. Wobec cudzoziemca trwają równolegle czynności związane z możliwością wszczęcia procedury deportacyjnej, która w przypadku skazania może zakończyć się wydaleniem go z terytorium Rzeczypospolitej Polskiej z zakazem ponownego wjazdu przez wiele lat. Sprawa jest rozwojowa, a śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań.
Trwają intensywne działania zmierzające do ustalenia źródła pochodzenia substancji oraz kanałów, którymi susz trafiał na teren Warszawy. Z uwagi na znaczne ilości zabezpieczonego suszu konopi, nie można wykluczyć, że zatrzymani byli jedynie ogniwem szerszego łańcucha przestępczego, który mógł obejmować także inne regiony kraju lub nawet za granicę. Policja apeluje do osób posiadających informacje mogące mieć związek z tą sprawą o kontakt z najbliższą jednostką. Skandal w Kępnie. Obcokrajowiec jechał pijany hulajnogą i stwarzał zagrożenie. W środowe popołudnie 1 października na jednej z ulic Kępna doszło do niepokojącego incydentu, który mógł zakończyć się poważnym wypadkiem. Na ulicy Broniewskiego zauważono obcokrajowca, który kompletnie pijany próbował poruszać się elektryczną hulajnogą, zataczając się i co chwilę przewracając. Cała sytuacja została zarejestrowana przez przechodzącą tamtędy kobietę, która natychmiast zareagowała, dzwoniąc na numer alarmowy. Jej szybka i odpowiedzialna postawa pozwoliła na błyskawiczną interwencję funkcjonariuszy policji z Komendy Powiatowej w Kępnie. Zgłoszenie, jakie trafiło do dyżurnego, było krótkie, ale jednoznaczne. Mężczyzna wyglądający na nietrzeźwego leżał na trawniku, po czym próbował wstawać i kontynuować jazdę hulajnogą. Po chwili na miejsce skierowano patrol. Kiedy policjanci przybyli pod wskazany adres, zobaczyli mężczyznę w stanie skrajnego upojenia alkoholowego. Nie był w stanie samodzielnie utrzymać równowagi, bełkotał i co kilka kroków upadał. Mundurowi natychmiast przejęli nad nim kontrolę, ograniczając możliwość dalszego poruszania się, i przewieźli go do jednostki policji. Tam po wykonaniu niezbędnych procedur funkcjonariusze przeprowadzili badanie alkomatem. Wynik był szokujący. Urządzenie wykazało obecność niemal 3,5 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. W tym stanie mężczyzna stanowił realne zagrożenie nie tylko dla siebie, ale także dla innych uczestników ruchu drogowego i pieszych. Zidentyfikowany jako 37-letni obywatel Ukrainy, mężczyzna okazał się być mieszkańcem Kępna. Za swoje bezmyślne i nieodpowiedzialne zachowanie został ukarany surowymi mandatami na łączną kwotę 2550 zł. W świetle obowiązujących przepisów, kierowanie pojazdem elektrycznym w stanie nietrzeźwości to poważne wykroczenie, które w tym przypadku mogło mieć znacznie gorsze skutki. Cała sytuacja ponownie stawia pytania o kontrolę nad osobami przebywającymi na terenie Polski. Skoro ktoś, kto ledwo stoi na nogach, może swobodnie poruszać się po ulicach miasta na hulajnodze, to gdzie jest granica bezpieczeństwa dla zwykłych mieszkańców?